Ducato, Boxer, Jumper i blaszaki, i lawety, i nawet kampery. Sporo tego jeździ na tej zabudowie. Tak naprawdę to jest drugi taki komplet lamp, który zrobiliśmy na full LEDach, także rzadkość. Dużo robimy takich, gdzie wstawiamy tylko listwy LEDowe, jakaś tam przeróbka z Anglika na Europę, czasami projektor biledowy do tego dochodzi. Tutaj jest na bogato wszystkie funkcje, jakie są w lampie, czyli postojówka dzienne, mijania, długie światła, kierunkowskaz, wszystko jest na LEDzie. Wygląda kozacko, całe wnętrze w czarnym macie. No i te moduły LEDowe do tego. Gdzieś tam może drobne ślady, gdzieś tam ingerencje widać, ale no lampa jest rozklejana i składana ponownie. Ja widzę, gdzie tam jakieś tam ślady ingerencji. Wielu klientów nawet nie zauważa, nie widzi i zastanawia się, jak to było otwarte. Lampy są otwierane, oczyszczane na wszystkie poszczególne elementy, wszystko jest rozebrane, a później ponownie lampa jest składana. O, nie wiem, czy tu ustoi, ale to postaram Wam się pokazać. Chociaż troszeczkę, co ta lampa potrafi. Tutaj mamy światło do jazdy dziennej. One przygasa, staje się postojówką wtedy. Dodatkowo widzieliście takie fajne powitanie, czyli to nie jest taki typowy rozbłysk, tylko mamy przy pierwszym uruchomieniu piękne powitanie. Jakiś przewód plusowy, jak złapię, to pokażę Wam, co się dzieje w momencie włączenia kierunkowskazu. Po włączeniu kierunkowskazu białe światło gaśnie, a LED staje się dynamicznym kierunkowskazem. Może jeszcze ja Wam coś pokażę. A może się uda. Zobaczcie.
Mocne, naprawdę mocne, potężne światło. I to jest projektor biledowy. Tam już nie ma żadnych żarówek. Działa bezobsługowo, potężna wiązka światła. I ten projektor pełni dwie funkcje, bo zarówno światła mijania, jak i drogowe, czyli długie. I w związku z tym długie mamy z dwóch źródeł, bo również będzie długie z tego modułu tam LEDowego. To jest również dalekosiężne, potężne, mocne światło.